Hejka, witam Was na naszym kanale i ogólnie dawno mnie tutaj nie było, ale chciałabym powiedzieć, że jakoś kilka dni przed świętami Fiołek niestety zmarł. Zdecydowałam, że będę miała nowego chomika i jutro po niego jedziemy. A to, co widzicie przede mną, to jest właśnie nowy kojec, który niedawno zamówiłam i w sumie już mi przyszedł. I jest to taki kojec modułowy, który będzie właśnie służył jako akwarium dla chomika. Jest już bardzo duży, bo ma wymiary 105 na 35 cm. I będziemy sobie szykować to akwarium. Więc no, zaczynamy. Chciałabym powiedzieć, że też niedawno zamówiłam już paczkę na gryzoniowym sklepie i pokażę Wam, co zamówiłam. Takie kłosy to jest akurat sorgo dari brązowe, sorgo dari czarne, ceramę, ale ją już trochę wysypałam jakby do słoika. Domek w kształcie orzeszka. Jaśkowe wiórki, czyli takie trociny i ich jest bardzo dużo. Mam jeszcze jedną paczkę z mebelkami, ale nie wiem, kiedy mi dojdą, a już chcę tego chomika i najwyżej się po prostu dołoży później do akwarium. Czas na ten wyczekiwany moment i będziemy wsypywać tutaj ściółkę. Dałam jeszcze jaśkowe wiórki, ale się nie nagrało. No i teraz to rozprowadzam. To wygląda, patrzyłam na miarce i jest prawie 20 cm trocin. Może jeszcze później dosypię, ale na razie <clears throat> po prostu już nie mam więcej tych trocin. Tutaj z kolei też pary są zaklejone taśmą. Tego nie widać, ale no są zaklejone. Przejdziemy do meblowania, ale ogólnie chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że niedługo też będę miała nowy kołowrotek, taki trochę większy. Mam 20 cm, ale będę miała też 28 cm od Trixie, no ale na razie ten postawmy. To umebluję i wracam do Was za chwilkę. Na razie wygląda to tak. Jeszcze pusto i też w basenie nie ma piasku, ale kupię jutro piasek. Zamówiłam jeszcze kilka kryjówek i taką platformę na przykład pod ten kołowrotek. Jeszcze bardziej to urozmaicę i dodam jakieś kłosy. Dałam tutaj kłosy, tutaj też takie patyczki do gryzienia, a tutaj taki gryzak który miałam w sumie dać Fiołkowi, ale no niestety no nie przeżył. Jeszcze zioła i nasypię karmę. Myślę, że tyle starczy. Tutaj dam jeszcze podkładkę i miskę, ale wody naleję jutro. Jeszcze taki talerzyk na jakieś świeże warzywa, ale go dam później, kiedy dojdzie mi więcej mebelków. Dam jeszcze zioła. Już nasypałam tutaj i tutaj trochę ziół. I mam jeszcze taki most, taki tunel i domek. Ja ich już ogólnie nie chcę, więc niedługo się ich jakoś pozbędę. Ale tak dałam na razie, żeby nie było tak pusto. Teraz dam jeszcze chusteczki 100% celulozy. Na ściółkę, ale jeszcze dam do domków. Tak wygląda na razie to akwarium. Oczywiście będzie jeszcze dużo zmian. I dodam więcej mebelków. Pokażę Wam jeszcze tak transporter do tego chomika. Imię zdradzę dopiero, jak on będzie. Jak będę go miała. Tutaj ma ściółkę i dużo tych chusteczek celulozowych. Mam blisko zoologiczny, więc nie będę tam dawała żadnej wody ani nic. No tak wygląda. Ogólnie to nie jest taki typowy transporter, ale zrobiłam go sama. Myślę, że jest dobry, a jak nie, to najwyżej później kupicie nowy. W sumie to byłoby na tyle. Dziękuję za oglądanie tego odcinka i niedługo poznacie mojego nowego chomika. Pa!